Cześć, witajcie moi drodzy. Ja jestem jedrek85, a to jest Minecraft i moja seria Minecraft z modami na paczce JJpack. Dzisiaj będzie chyba ostatni z serii odcinek zdobywania surowców, a potrzebujemy dzisiaj zdobyć sporą ilość żelaza. Ojejku. Oraz sporą ilość węgla. A to wszystko po to, żeby stworzyć sobie odpowiednie źródło zasilania, jakim jest Big Reactor. Na sam początek oczywiście stworzymy ten mały reaktor, który będzie nam zasilał nasze urządzenia te, które na początku sobie stworzymy. Później oczywiście przesiądziemy się na większy reaktor. Znaczy wybudujemy większy, właściwie to rozbudujemy ten mały. Ale tylko w momencie, kiedy już będziemy naprawdę potrzebowali tej energii sporą ilość. No tutaj oczywiście jeszcze potrzebujemy stworzyć, znaleźć, wydobyć jedną rzecz. No bo oczywiście poza ironem i poza węglem potrzebujemy wydobyć jeszcze sporą ilość żelaza. Tak, poza ironem i węglem jeszcze sporą ilość żelaza. Tak, Jędruś mówi naprawdę tak powinieneś. Potrzebujemy wydobyć diaksa. Potrzebujemy przynajmniej jednego na początek. Aczkolwiek na dłuższą metę, wiadomo, potrzebujemy tego o wiele, wiele więcej. Na razie sobie pozostałe surowce jakoś tak potraktujemy po łebkach. No jeszcze jedną rzecz musimy wydobyć, jelorium. Tak, jeloryt potrzebujemy również tutaj do naszego reaktora. O proszę, o diaksach mowa i diaksy się ładnie trafiły. Oraz achievemencik, super.
Bardzo pięknie, bardzo mnie to cieszy. Aczkolwiek tak mówię, potrzebuję też właśnie troszeczkę innych surowców. Na razie, to mówię, no to co mnie akurat w tym momencie nie jest niezbędne, olejemy. No może po prostu jeszcze sobie redstone'a wydobędziemy, bo wiem, że redstone też nam będzie potrzebny. To jest więcej niż pewne. Dobra, tutaj sobie to może tak zróbmy. A tutaj jeszcze mamy jednego redstone'a. Na razie sobie robimy taki system kopalni. Na końcu odcinka, no bo i tak wiem, że raczej są niewielkie szanse na to, żeby wydobyć wszystko to, co potrzebujemy. Oczywiście na końcu odcinka wrócimy do domu. Pokażę wam to, co już zdążyłem wybudować. No, ogólnie to dom, ogólnie cała bryła domu stoi. Brakuje jeszcze kawałka dachu i brakuje wykończenia dołu. W takim sensie, że no muszę mieć jeszcze sporo dirta, żeby ten dół jakoś zakopać. Okej. Dobra, złoto też będzie nam raczej przydatne. Być może uważacie, że to jest drobne wariactwo, już tak na dzień dobry stawiać big reactor, ale wydaje mi się, że to będzie najlepsze takie źródło zasilania na sam początek. Dobra, niepotrzebnie tutaj stawiałem tak tą pochodnię. Postawimy ją sobie tutaj. No jest to wydajne źródło zasilania, więc warto poświęcić czas na wydobycie surowców i później na budowę i rozwój tego wszystkiego, żeby się później jakoś tam nie bawić tam w budowę jakichś tam innych źródeł zasilania. Mam tu na przykład na myśli geotermalkę. No, do geotermalki potrzebowalibyśmy stworzyć jeszcze kupę innych rzeczy. O, burza.
Co takiego byśmy potrzebowali do geotermalki? Na pewno potrzebne jest stworzenie pompy, żeby wydobyć lawę. Na pewno byśmy potrzebowali jeszcze stworzyć rury, którymi byśmy tą lawę pociągli. No roboty przy tym troszeczkę jest. No owszem, moglibyśmy na przykład stworzyć sobie silniki, już wam mówię jakie, z jakiej modyfikacji, z Thermala, o właśnie, tego słowa mi brakowało. Na przykład Steam Dynamo, ale to też mi się wydaje, że to jest troszeczkę strata czasu na właśnie na wydobywanie tych wszystkich surowców. No też byśmy potrzebowali sporo węgla, no bo w sumie czymś w jakiś sposób trzeba tą parę wytwarzać, a tak od razu będziemy mieli przynajmniej na początek na jakiś tam czas spokój. No, przy okazji jeszcze sobie wybudujemy pierwszy korytarz naszej kopalni. O proszę, przy okazji już tu mamy iron. Iron oczywiście przetworzymy w naszym piecyku z Tinkersa, który nam podwaja ilość surowców. Docelowo będę chciał oczywiście stworzyć ogólny system powalania surowców. No a docelowo będzie na pewno Project E, którym się będziemy na pewno bawić. Dobra, już tu redstone. O, teraz tak, węgla mamy, nie, mamy zdecydowanie za mało. Dwa staki to jest dużo, dużo za mało. Że o ironie nie wspomnę. Dobra, trafiliśmy na... Teraz tylko pytanie, czy trafiliśmy na jakąś jaskinię? Chyba tak. Tak, tutaj sobie to zamurujmy. O kurczę. Kiepsko, kiepsko, kiepsko może być.
Ale dobra, damy radę. Damy radę. Złamajmy coś. Tutaj coś mamy godnego uwagi. O, jeloryt. Wiem, jeloryt musimy wydobyć, ponieważ no raz nasze źródło do Big Reaktora. O kurczę, trzeba by się czegoś pozbyć. Teraz tak, pozbądźmy się takich rzeczy na razie. Ok. A, jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz. Ja muszę wyłączyć magnes. Dobrze, mam zbroję, przynajmniej za dużo krzywdy nie robią. A teraz tak, patrzmy sobie, czy tutaj jeszcze coś jest. O, jest kolejny jeloryt. Tak, poszliśmy po zupełnie co innego, a wrócimy po czym innym. Teraz tak, przepakujmy sobie pewne rzeczy. O, ginty. Zombiaku, przepakujmy sobie pewne rzeczy do plecaka. Dobra, te są zombiaki najgorsze. Później trzeba oczywiście zwiększyć... O, Abyssal. Później trzeba zwiększyć oczywiście miejsce do suszenia mięsa z zombiaków. Na razie tylko zebrałem, znaczy zebrałem tylko to, co w ostatnim odcinku postawiliśmy. Nic nam więcej tam miejsca nie przybyło. O kurczę. O, spadaj. O, kiepsko, kiepsko. Nie wiem, czy tutaj coś w tym jest, czy może nic nie ma. Czy tylko taka jaskinka. Ale dobra. Tutaj, aha, limestone. Limestone'a chwilowo nie potrzebuję.
Ale ten surowiec, jakim jest żelazo, jak najbardziej. Właściwie potrzebujemy tyle ironu, co węgla. Czyli coś koło, jak dobrze liczę, to jest koło 400 sztuk na ten mały reaktor. Dobra, tutaj już nic nie ma. Tin Orberbush, nie, tego na razie nie zbieram. Tak samo aluminium i tych pozostałych surowców. Ogólnie tutaj tych wszystkich dziur nie będę zakrywał. Tak, tutaj może to sobie zabudujmy. Dobra, tutaj nic więcej nie ma. I idziemy tutaj. Ja nie wiem, czy ja cinnabara potrzebuję, czy jest mi niezbędny, ale niech będzie. Na pewno mogę pozbyć się tak, tego kobla stąd, tego węgla, tego kobla, tego, tego i na razie chyba to wszystko. Bo mógłbym się stąd pozbyć. A, i teraz trafiłem na Abyssal. No dobra. A, no i mamy, skończył się kill off. Ok, trzeba wrócić. Kurde, tu już zostało żelazo. Dobra, ale trzeba wrócić do domu i wydobyć tą resztę. Oj, trochę źle pokopałem, bo się skopałem poziom niżej. Ale niech już tak zostanie. I tu w ogóle zacząłem kopać nie tak jak trzeba. A cóż, moje niedopatrzenie. Czasem tak bywa. Człowiek myśli o czym innym, robi co innego. Jak widzicie, tutaj surowców jest naprawdę sporo. No po drodze oczywiście też mamy sporo jeszcze ironu. Ale te surowce, które mam tutaj, będę wydobywał, jak będę robił sobie zejście na dół, żeby nie stracić tego wszystkiego.
Dobra, no dom już widzicie w oddali. Teraz wam go zaprezentuję bliżej, żebyście mogli sobie obejrzeć, jak on wygląda, bo tylko widzieliście sam obrys, a trochę się tam jednak zmieniło. A jeszcze nie ma szyb. To jest taki przedsioneczek. Tutaj będzie sypialnia. Tutaj zgodnie z założeniem zejście do piwnicy. Oraz tutaj kuchnia z jadalnią, takim pokoikiem dziennym. Dobra, teraz tak, musimy pakować sobie tutaj iron, który wydobyliśmy. Tutaj ogólnie surowce sobie składuję. No część już jest przepalona. Niewielka. No i tutaj sobie w ogóle zostawiłem drugi timer i casing table. W ten sposób szybciej się to wszystko przepala. Właśnie. Zbierzmy sobie tak, tutaj to mięso z zombiaków. Tak, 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 tak. Raz, dwa. Czy jeszcze gdzieś to mam? O jest, są rotten flesze. Więc trzeba to zebrać. Przydałoby się tego więcej stworzyć, ale może trzeba na to chyba stworzyć jakieś takie specjalne miejsce. Jeszcze nie za bardzo wiem, z jakiego materiału to zrobić, ale patrzę, myślę, że może to zrobię z drewna albo o, jakiś kobel schizelowany. Jakiś taki ciekawy. Cobblestone. Jakby tak taką ściankę gdzieś tutaj w tych okolicach fajnie by to chyba wyglądało. Tylko że tak, tutaj będzie, tutaj gdzie będzie stał Fisher, gdzie będzie stał Fisher, o, więc Jakby to tak zrobić w takim 5, 6, tak. O właśnie. W taki sposób. O, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I ile tutaj będziemy mieli miejsca na te wszystkie cuda. 2. Dlatego muszę to jakoś ogarnąć. 10. Czy 10 będzie ok? 2, 3, 2, 3, raz, 2. I jeszcze 10 by się przydało tego stworzyć. Dobra. Bo wiem, że mięsa zombiaków na pewno będzie w przyszłości więcej. 10, tak. Potem oczywiście jeszcze przeniosę stamtąd te, co już mamy. 3 i 4. Dobra. Może sobie zjedzmy. No, zaspokaja 2 głodu. Fajnie, bo nie zatruwa nas. Niby zwykłe mięso zombiaka, ale nie powoduje naszego zatrucia. Dobra, 9. Tego mamy. Więc można tutaj to jeszcze podokładać. Tak ogólnie to myślę, że można by przeprowadzić polowanie na te małpiszony. Dobra. Tak, w plecaku co my mamy? Właśnie, w plecaku mamy te dość ważne rzeczy dla nas. I teraz tak, dorzucimy jeszcze... No, irony mamy jeszcze tylko 3.
A ogólnie mamy... Oj, mało. O, tak się zastanawiam. Jakby się gdzieś wybrać. Stworzyć jakąś taką choćby podstawową zbroję i coś przyatakować. Dobra, pomyślimy nad tym, ale dzisiaj jeszcze się wybierzemy tutaj. A, tylko muszę sobie stworzyć kilofik. Tak, mam jeden brąz. Więc trzeba by wziąć 3, 1, nie aluminium, a jeden tin. Ok, mamy 4T. 2T sobie weźmiemy patyczki i stworzymy sobie jeden, o, nie tak. Pixel. To jest tak, czy to jest kierunek, którym ja chciałbym iść? Nie, to nie jest ten kierunek. O, to jest ten kierunek. Wypadałoby zebrać pierwsze rzeczy do Eplit. Szczególnie, że mam taką możliwość, widząc, gdzie się znajduje meteor. W przyszłości będzie nam to niezbędne. A, czyli tam. I spojrzymy może z odległości na ten statek, który tam jest na tej zatoczce, bo bardzo mnie kusi, żeby go zaatakować. O, z tym, że jak się nie wie, co nas tam może spotkać, to są jeszcze mimo wszystko drobne wahania, wątpliwości, czy by na pewno to robić. No i ogólnie tak mówiłem, to jest ostatni z tych początkowych, nudnych odcinków. W kolejnym już się weźmiemy do roboty. No a między odcinkami już wydobędę resztę tego węgla i resztę ironu i pozostałych niezbędnych rzeczy. I będziemy mogli zacząć. Wow. No mam drobną lipę.
Harvest level Obsidian. Więc tu już by się przydał troszeczkę lepszy kill off. Kurczę, no więc tym brązowym też da się to oczywiście rozwalić. Z tym, że będzie to trwało o wiele, wiele dłużej. Więc coś będzie trzeba wykombinować. No chyba, że tutaj... Dobra, jest szansa. Nie, nie ma szansy. Tu jest tylko Skystone. Zobaczymy, ile nam zajmie zbicie tego jednego Skystone'a. Jak głęboko się musimy skopać. Widzę, że to jednak nam chwilę zajmie. Więc chyba będzie z tego mimo wszystko lipa. Dobra. Nie ma takiej opcji. Tutaj ten statek naprawdę kusi i w sumie tak, do stracenia nie mamy nic w tym momencie. Więc myślę, że kolejny odcinek to będzie atak na ten statek. No a w tym odcinku, moi drodzy, to byłoby już wszystko. Dzięki za uwagę. Jeżeli wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie do ulubionych. Udostępnijcie go znajomym. No i cóż, zapraszam was na kolejny odcinek, który pojawi się już jutro. A tymczasem dzięki za uwagę, no i cześć!